Witam serdecznie w odcinku dotyczącym czołówki i napisów końcowych mojej krótkiej serii animowanej Robot, Kamera, Akcja. Czołówka i napisy końcowe, które dla uproszczenia nazywam sobie intro i outro, nadają moim kreskówkom taką fajną ramkę i rytm. Muzyczka w nich jest powtarzalna, powtarza się na początku i na końcu odcinków, ale i we wszystkich oglądanych odcinkach w serii. Muzyczka jest wpadająca w ucho, a na obrazie, zarówno w czołówce, jak i w napisach końcowych, dzieje się dużo, szybko i skoncentrowanie, jak na jedynie kilka sekund. Zaczynając od intra, jest to upadek dziewczynki i robota, który widać z perspektywy również biorącej udział w upadku kamery. Kierunek ruchu, ekspresję twarzy postaci oraz ruszający się w losowe strony widok kamery to dużo skoncentrowanego ruchu w rytm muzyki. Biorąc pod uwagę, że intro jest na początku odcinków, to tak angażujący wizualnie początek może po prostu złapać uwagę widza i to faktycznie może być strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi na przykład o YouTube. Dlatego swoją drogą polecam się do tworzenia takich początków, niekoniecznie bajkowych. Napisy końcowe to inna bajka, chociaż mają tę samą muzykę i też służą złapaniu uwagi widza, to złapanie uwagi nie jest już tu priorytetem, w końcu napisy po prostu są na końcu, ale mimo wszystko po prostu warto je angażująco animować. Jeżeli przypomnicie sobie napisy końcowe z losowego, zwykłego, aktorskiego filmu, który ostatnio oglądaliście, to pewnie doskonale pamiętacie, że to jest tylko to, napisy lecące z dołu do góry. Klasyczne napisy filmowe to naprawdę jest tylko to. Czarne tło i białe nazwiska i stanowiska. Filmowcy nie mają w tej kwestii za grosz fantazji. Sama raczej nie mogę wskazać ciekawych i oryginalnych napisów końcowych z filmu aktorskiego. Ich uatrakcyjnienia nie są zbyt oryginalne, ale zdarzają się. Czasem na początku może być jakieś przejście, a później te nudne napisy, których nikt nie ogląda. Czasem zdarza się, że przez chwilę lecą obok jakieś scenki i wpadki z produkcji filmu, albo coś w stylu ciągu dalszego już po filmie, podczas gdy lecą te napisy. Czasem mamy scenę po napisach i to jest wszystko, co udało się wymyślić filmowcom. Ma to jakiś cel i praktykuje się czasem takie przedłużanie akcji na napisy końcowe, ale mimo wszystko w większości filmowe napisy to głównie tylko ciągi literek.
Then it's off to the Bahamas with you know who.
Come, fly with me, gatinha.
A teraz przypomnijcie sobie ostatnią animację, którą oglądaliście. Nieważne, czy to jest jakiś serial animowany, czy kinowe długometrażówki, bajeczki dla małych dzieci. Animacje kończą się już ilustrowanymi napisami końcowymi. Po pierwsze, i tak tych ilustracji i animacji zbiera się w procesie produkcji bardzo dużo. Obrazków jest od wyboru do koloru, więc łatwo po prostu coś dobrać i w te napisy końcowe wkomponować. To jest po prostu świetna okazja, żeby pokazać widzom, że ten film był dla nich animowany, czyli że ręcznie rysowany przez prawdziwych artystów. Dlatego w napisach końcowych często wstawia się nie te kolorowe, gotowe już piękne animacje, ale na przykład szkice albo koncept arty. Widz dostaje gotowy film, ogląda go i idzie dalej. A przed obejrzeniem premiery nie szuka się szkiców i procesu produkcji, ale normalne zwiastuny i trailery. Każdy czeka już na ten efekt wow. Promocja filmu animowanego to animowane i kolorowe posty, plakaty, reklamy i zwiastuny. Większość ludzi nie googluje, jak powstaje animacja, a raczej co może być w fabule, o czym jest ten film i jak wizualnie wygląda gotowa już animacja. Dlatego w napisach końcowych pokazujemy, że ta animacja i te postacie nie powstały tak po prostu, od razu w takich kolorach i tak wyglądające. I to jest takie podkreślenie, że pracowaliśmy nad tym.
I need something that I want, and I need everything I see, something that I want.
Drugi powód to oczywiście uatrakcyjnienie napisów końcowych i czołówek. Kiedy w napisach końcowych są jakieś zwierzątka, postacie albo animowane rysunki czy scenki, to siłą rzeczy ktoś zwróci na nie wzrok. Więc dlaczego by z tego nie skorzystać? I tak materiałów do wstawienia jest bardzo dużo. Animatorzy mają na swoich komputerach wycięte sceny albo animowane pomysły, które nie zmieściły się w filmie, więc można je pokazać później. Są też postacie, którym wymyślili jakiś fajny, ciekawy ruch, ale też nie wystąpiło to w filmie, więc można animować tę postać troszkę dłużej, to też nic nie kosztuje.
I got it.
Put the dunk it, baby. Once again, baby, come on. Oh, yeah. I wanna thank you for letting me be myself again.
Pomysłów na napisy końcowe jest tyle, ile animacji. Każde zakończenie filmu czy serialu animowanego jest oryginalne i inne. Czasem nawet specjalnie animuje się napisy końcowe. Specjalnie się je ilustruje i tworzy animacje właśnie pod napisy. W takim przypadku można wspomagać się koncept artami albo animować pod storyboardy, ale nie zmienia to faktu, że animacja jest robiona od początku. Tak jak w tym przypadku, kiedy film 3D dostaje czołówkę i napisy końcowe animowane w 2D. Sposobem na zakończenie animacji, który ja zastosowałam u siebie, to zwykły characterdesign. Jest to zaprezentowanie projektów postaci w różnych pozach i z różnymi ekspresjami twarzy. Są to po prostu postacie animowane trochę dłużej, z tym, że o wiele bardziej intensywnie. Każda postać jest pokazana w różnych dynamicznych pozach i z całkowicie różnymi ekspresjami twarzy. Moje napisy to dwie postacie, które przez dosłownie kilka sekund robią bardzo dużo i bardzo szybko. Zmieniają pozę i minki co ułamek sekundy. Poza tym każda poza i wyraz twarzy są zupełnie różne od poprzednich. Wszystko, co się dzieje, jest dość dynamiczne, tak aby mniej więcej można było zauważyć, co tam się dzieje, chociaż właśnie bez przesady. Nikt nie będzie zapamiętywał, jakie są te pozycje i dla mnie też ważniejsze było, żeby w racjonalnym tempie obraz był po prostu szybki. Napisy te mają około 500 klatek. Przez 500 klatek mamy tu bardzo dużo zmieniającego się ruchu. Zarówno te zatrzymania póz na ułamki sekundy, ale też to, co jest pomiędzy jedną a drugą pozą, czyli przejścia z jednej pozy w drugą. Postacie robią kroki w bok, odwracają główki, ruszają oczkami, rączkami, nóżkami, przybliżają się do ekranu, puszek lata z jednego miejsca w inne, zmieniając kierunek wzroku. Pojawia się też kursor myszki, na który postacie reagują. Płynnie przechodzimy od tego wszystkiego do napisu subskrybuj, a więc mamy tutaj też takie sprytnie wkomponowane call to action, czyli prośba o subskrypcję. To już wszystko, tak właśnie przedstawia się moja ramka z czołówki i napisów końcowych. Mam nadzieję, że przyciągają uwagę obrazem. Jeżeli podobają się Wam moje intro, outro lub ten odcinek, proszę o zostawienie mi za nie lajka, a za tydzień zapraszam na odcinek o montażu i innych pracach końcowych. Do zobaczenia!